No i dojechaliśmy. Także. Słuchajcie, Adam chciał mnie czymś poczęstować, ale ja raczej z tego nie skosztuję. To są chrupiące świerszcze, zobaczcie, chrupiące świerszcze. A to jest moja konfiguracja dzisiaj, słuchajcie, bez tarpa. Cześć, witam serdecznie z tej strony RadzioBajk. Dzisiaj niespodziewany wypad do lasu. Hamak. Hamak, tarp i inne rzeczy. Zaprosił mnie Adam, który znawcą jest od tych rzeczy, także będzie mi służył dzisiaj pomocą. Przede mną jedzie Adam. Z tym to właśnie kolegą niesamowitym dzisiaj spędzę w lesie nockę. Pomoże rozłożyć poprawnie hamak i inne pierdoły. Także może będzie to w końcu wyglądało tak, jak się należy. No właśnie, proszę bardzo, cześć Adam. Dzięki za zaproszenie. Dzisiaj na biwak do lasu.
Cześć.
Cześć. Będziemy coś kombinować. Będziemy na pewno szukać miejsca na hamaki. Będzie na pewno ognicho. Będziemy coś jeść i będziemy gadać. A tymczasem zobaczcie, już mgła, godzina około 16 i już się robi ciekawie. Robi się ciemno, więc sądzę, że już teraz przez drogę nie będę nic nagrywał.
Na pewno nie.
Dobra, także zobaczymy się na miejscu. A jadę na znane wam miejsce, już na Krywałd jadę. Fajnie tam jest po raz kolejny. Adam ma tutaj dosyć fajny rower, kupił niedawno. Tak. Zarąbiasty gravelek też, Triban. Piękny kolor, zielony. Pięknie się prezentuje. Super.
Oszczędzę na szybszą pozycję.
Tak. Zaraz wjeżdżamy w mgłę.
O, wycinka drzew tutaj. Kurde, zaraz będziemy na miejscu. Ciemno, mgły. Powiem wam, ciekawie się jedzie. Ale zimno, już jest zimno. Nie wiem ile stopni, z 5 będzie. Wilgoć niesamowita. No i dojechaliśmy. Także jesteśmy na miejscu. I zaraz będziemy coś kombinować. Trochę drewna jest. Także dobra. Jak widzicie, dzisiaj nietypowo, bo dzisiaj postanowiliśmy, że będziemy spać pod wiatą. Hamak rozłożony elegancko. Zaraz będziemy ogień robić. Adam tutaj dzisiaj będzie ławkował, że tak powiem. Rozwiesza tarpa i później całą resztę pokażę wam, jak to będzie wyglądało. No a ja, słuchajcie, teraz będę musiał iść i zrobić ogień. Także zaraz bierzemy się za ognisko. No to działamy z ogniem. Słuchajcie, trzeba fajnie dołożyć do ognia. Będzie dużo przyjemniej na pewno, jak będzie ognisko. No, powiem wam, ogień w lesie. Przyjemna sprawa. Ale ciemno, nic nie widać. <laughs> No, jak w lesie, no nie? Zaraz tu dorzucimy do ognia. Jest dosyć mokre drewno, więc trzeba będzie troszeczkę utrzymać to ognisko. Co wam chcę dzisiaj pokazać? Taka tuba, słuchajcie. Taka tuba. Co to jest? To jest grill. Grill przenośny. I co my mamy w środku? Jest naprawdę fajna sprawa. Dzisiaj będziemy robić kiełbasę <clears throat> na grillu oraz mam karczek. Mamy takie pręty. Tego nie pogubił. Proszę bardzo. I zaraz to będę składał.
I tutaj wkręcamy. No trochę to trwa, ale najważniejsze, że ciepło jest od ognia, słuchajcie. I jest bardzo sympatycznie. Zaraz dołożę do ognia, bo zaraz gaśnie, kurde. Ognicho. No i prawie gotowy. Grill gotowy. Dokręcimy. Proszę bardzo. I teraz kręcimy go na sztywno, tak żeby nam pręty nie wylatywały. I gotowe. I grill jest. Sztywniutko się trzyma. Elegancko. Będziemy mogli grillować. Proszę. Taka to konstrukcja. Idealnie. Słuchajcie, Adam chciał mnie czymś poczęstować, ale ja raczej z tego nie skosztuję. To są chrupiące świerszcze, zobaczcie. Chrupiące świerszcze. Pokaż, Adam, jak to wygląda. I ty to będziesz jadł. To jest niemożliwe.
Przyzwyczajcie się, bo zabronią nam jeść mięsa i będziemy tylko takie robaki jeść.
A to jest... Ja myślałem, że to będą prawdziwe takie wielkie. A to jakieś takie maleństwa to są.
Szybko jeździłem w terenie.
<laughs> Aha. I co, takie to dobre? Daj no jednego, ja to jednego. Dobra, jakieś bobki, kurde, normalnie. I co ja mam to zjeść, ja? No, chrupi. Dobra, no to słuchajcie, no to jak ja mam to zjeść? Co to jest świerszcz?
Chrupiący świerszcz. Chili i cytrynie.
No powiem wam. Daj no jeszcze. <laughs>
Jak pistacja.
No, o.
O.
O. Świerszcze jem. Pierwszy raz w życiu jemy świerszcze.
No to hop i w dziób.
Fajne, bo ostre. Ostre. No rewelacja. Kurde. No to jeszcze sobie tutaj pojemy tymi świerszczami. No to Pierwszy raz robaki jem.
Ciekawe, do jakiej krainy odlecimy.
<laughs> Kurde, no.
Do krainy chrupiącego świerszcza, myślę.
Sądzę, że tak, ale to dobre. <laughs> Idiota ze mnie. Normalnie, ale naprawdę, kurde, Adam mnie zaskoczył teraz. Nigdy nie powiedziałbym, że zjem robaki. A są pyszne.
W lesie.
W lesie jeszcze. <laughs> No, super.
Ale pamiętajcie, widzowie, nigdy nie jedzcie mrówek żywych.
No, żywych. Pogryzą. <laughs> Czas, kurde, kiełbachę pokroić. Robimy takie po jednym. O, po takim wielkim, co czy nie? Czy mniejsze?
Ja nie muszę tak dużego, spoko.
No to musimy to zjeść.
No to zjemy.
Natniemy fajnie.
Jak powiedziałeś, że mam nie kupować kiełbasy, to nie kupiłem.
Nie no, chyba starczy. Jeszcze mam mięso, więc powinno być ok. Tak mi się wydaje. Bynajmniej.
Widzisz, mam skarpetki suchutkie teraz.
No.
I już, i dziękuję.
No fajnie.
Dosuszę sobie buty, zobacz.
No.
A w stopy mi też nie będzie zimno, bo pozwoli, że przyjmę teraz pozycję w jednym miejscu.
Ja. No pewnie.
W końcu. A bardzo, bardzo mi było zimno.
I mamy, słuchajcie, karczek. Tłuściutki, fajny. No zobaczymy, co z tego będzie.
Dostaniesz ode mnie kiedyś prezent, Radziu. Solniczkę i pieprzniczkę muszkietkową.
No, dzisiaj tak wziąłem, aby tylko, no, kupiłem sobie taki fajny, znaczy żona mi kupiła na prezent taki przyprawnik.
Mam dla ciebie, wiesz?
Przyprawnik, żeby fajnie wozić w tym przyprawy. A sądzę, że będzie ok. Za chwilę rozgarniemy i będziemy pomalutku coś z tym robić. Dobra, sądzę, że można wciepnąć do naszego grilla. Tutaj odgarniemy trochę żaru, by się nie paliło. No i pomalutku, pomalutku będziemy się bawić później w takie jedzonko. Super.
Karkówka w ogniu. Trzeba troszeczkę wziąć i przestawić maszynę, żeby tak się nie jarało. I teraz jest już bezpiecznie. Patrz jaka cholera. Do tego nie ma problemu.
Ja podgrzeję sobie pizzę.
Dlatego idealnie musztardka. No i co? Jedna kanapka na szybko zrobiona. Trochę spalone, ale ciepłe. <laughs> Najważniejsze.
Podeszwa jest.
Nie, chrupiąca fajna wyszła.
Okej.
Pychota. Kiełbasa. Dobra. Musimy zjeść. I za chwilę rozpalić dalej ognisko. Najeść się do syta.
Dziękuję. Dziękuję, Rodziu.
Fajna sprawa, powiem wam, z tym grillem. Tylko ciekawe, kto go później umyje. <laughs> Całe szczęście woda tutaj jest. Także coś tam rano będzie można pomyśleć. Dzisiaj świerszcze zjadłem, więc i całkiem dobre, kurde, odpowiednio doprawione. Także rewelacja, no. Rewelacja była. Coś kombinujemy, żeby nie było słychać tego strumienia w nocy, jak będziemy próbować usnąć. No i tak Adam tutaj wykombinował.
Zamieniłem się w bobra.
Tak jest. I aby trochę było ciszej. A to jest moja konfiguracja dzisiaj, słuchajcie, bez tarpa. Dzisiaj będzie test bojowy podpinki i nowy śpiwór, słuchajcie, do minus 7 stopni. Snugpak. Mam nadzieję, że będzie mi się spało elegancko. Także cały wejdę do niego i mam nadzieję, że nie zmarznę. A dosyć zimno dzisiaj. Także będziemy widzieć, jak to wszystko się poukłada. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Za parę chwil będziemy się zbierać. Każdy do swojego pomieszczenia noclegowego. A tutaj zobaczcie, już praktycznie ogień wygasa i za chwilę będziemy się szykować do leżingu. Słuchajcie, do leżingu. Przyjemnie przy tym ogniu, niesamowicie, powiem wam. Naprawdę super sprawa. No a tymczasem no 2 stopnie. No i trzeba będzie się przytulić. Fajnie. Adam już tam drzemie na ławce, nie widać go, co prawda. O, nie będziemy mu przeszkadzać, chłopak zmęczony. Dzisiaj dużo przejechał. Od kilku dni, od kilku. Od ilu, Adam, jesteś w trasie?
Ja od wczoraj.
No, od wczoraj w trasie. Cały czas śpi w lesie.
Przedwczoraj.
Od przedwczoraj. Także no, też wytrwałość pierwsza klasa, prawda? Spać zimno. Ciuchy już od mgły, od wilgoci przemoczone. Dzisiaj trochę ogniska to żeśmy dosuszyli. Ja elegancko komfort, bo mam wszystko suche. Także teraz fajnie się tulam i mam nadzieję, że jakoś będzie mi się dobrze tej nocy spało. Mam taką cichą nadzieję. Przeważnie budzę się druga i jestem wyspany. No i oczywiście o ile nie zmarznę. Zobaczymy, jak ten mój nowy śpiwór wytrzyma dzisiaj. Do -7 max. Zobaczymy, ile to jest wszystko warte. Na razie i do rana. Cześć. Dzień dobry wszystkim. Wstaliśmy. O, tu jest Adam. 6 rano. Adam obudził mnie przepotężnym rykiem na lisa, który chodził mu praktycznie koło twarzy i <laughs> po głowie.
Po głowie.
No, jest tych listków tutaj w okolicy troszeczkę i sądzę, że szukają jedzenia po prostu. Ludziska przyjeżdżają tutaj i zostawiają. Dlatego też te zwierzątka chodzą i no po prostu są głodne. Sprzęt spisał się dosyć fajnie. Nie chciało się wychodzić z tego tutaj hamaka i z tego śpiwora. Bardzo fajna noc. Śpiwór prezentuje się w ten sposób. Zobaczcie. Piękny kolor czerwony. Adamowi się bardzo podoba. Kolor czerwony.
Typu mumia. Naprawdę elegancko. Fakt, że zajmuje trochę miejsca, ale pierwsza noc dzisiaj 2 stopnie i ogrzał mnie niesamowicie. Teraz coś ciepłego wypijemy, coś zjemy i trzeba będzie wracać. Porządek zostawiliśmy z Adamem po sobie, tak aby przyszłe osoby, które przyjadą, mogły zasiąść w spokoju, w porządku i miejmy nadzieję, że wszyscy, którzy przyjeżdżają, robią po sobie porządek. Także tyle. Jasno się już zrobiło. Jesteśmy już spakowani i wracamy do domu. Dziękuję Adamowi za to, że zaprosił mnie na biwak, pokazał mi.
Ja, Adam, tu Radek.
Tak. Dziękuję bardzo serdecznie i mam nadzieję, że jeszcze będziemy się spotykać na wspólnych biwakach, wspólnych wypadach. Trzymajcie się, na razie, cześć. Piękne widoki powrotu do domu, wschód słońca, po prostu rewelacja. Ależ to wygląda pięknie. Fajnie, no nie? Kurde, bajka. Super. Naprawdę rewelacja. Zimno jest, ale dla takich widoków można nawet zmarznąć.